28 kwietnia 2021 roku, środa, Piotr z tej strony się kłania, witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Clubu. Za nami słabsze dane dotyczące inflacji po stronie konsumentów z Australii, przed nami bardzo ważny fixing T+2, jeśli chodzi o rozliczenia za ten miesiąc, czyli flow związany z przepływami kapitałowymi, plus na koniec dnia o 20 decyzja FOMC w sprawie stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, a później 8:30 polskiego czasu wieczorem konferencja prasowa Powella, w związku z czym jakby głównym tutaj wydarzeniem w dniu dzisiejszym będzie to, co będzie się działo na wykresach związanych z dolarem. A tutaj w dalszym ciągu, jeśli chodzi o euro, jesteśmy powyżej 1,20 i to w tej chwili w przewadze oczywiście są na ten moment kupujący, chociaż prawdę powiedziawszy, to, z czym mamy do czynienia od początku tygodnia, no jakby brak kontynuacji sugeruje, że być może tutaj odrobinę niższe poziomy będą do zobaczenia i tutaj z perspektywy wykresu dziennego, jeśli sobie parę rzeczy przełożymy, jak na przykład chociażby ten górny swing, który jest tutaj widoczny w okolicach 1,2045, to jeszcze raz tutaj próba dociśnięcia, manipulacja ewentualnie przed Fedem mogłaby mieć miejsce, natomiast no, przede wszystkim psychologiczny poziom 1,20, czyli ewentualnie ten dolny swing teoretycznie powinny się utrzymać od strony kupujących, jeśli myślą o ataku na znacznie, znacznie wyższe poziomy. W związku z tym z perspektywy tutaj tych dołów powiedzmy sobie, co jest istotne tutaj, co rusz, co kilka pipsów mamy potencjalny poziom propopytowy na dziennym. Zaczynamy od możliwego wybudowania dolnego swingu, mówimy tutaj o okolicach 20,60. Następnie to, o czym sobie powiedzieliśmy, czyli retest złamanego górnego swingu, w tym momencie mówimy o okolicach 20,45. No i później te wybite poziomy, bardzo istotne, strefa tuż pod 1,20 w kierunku 19,65 i gdyby to miało nastąpić bardzo szybko, to dokończenie biznesu w rejonie 19,50, budowa szybkiego dolnego cienia. Natomiast pierwszym celem do góry jest atak na ten górny swing, czyli tutaj mówimy o okolicach 20, 21,50, 21,70, następnie wyżej w kierunku dokończenia biznesu 22,07. No i są to poziomy, wspomniane przeze mnie poziomy propodażowe 21,70, 22,07.
Gdyby rynek tutaj próbował łamać ten dzisiejszy, przepraszam, ten ewentualnie górny swing, to tutaj kwestia pewnych mierzeń, czyli na przykład to, ile dzieliło nas od poprzedniego swingu i wyjazd do góry pokrywałby się z atakiem na 21,70 ewentualnie. Także tak wygląda sytuacja na etku z perspektywy wykresu dziennego. Zejdźmy sobie jeszcze szybko na wykres intraday. Wydawało się, że być może jakaś flaga, natomiast jakby generalnie rozpościera nam się to i budujemy sobie tutaj konsolidację. Co jest istotne z perspektywy intraday, to to wyjście do góry nocne w poniedziałek w tej chwili cały czas, jeśli popatrzycie, utrzymywane jako poziom propodażowy. Za każdym razem to cofnięcie z okolic 20,90 na ten moment miało miejsce. No oczywiście dół to jest 20,60, mamy 30 pipsów, czyli wyjście górą to jest atak na 21,20, czyli atak na te stopy, wyjście dołem to jest atak na 20,30. I tak naprawdę to byłoby złamanie dość poważnej potencjalnej strefy popytowej wynikającej z tego ostatniego intradayowego miejsca słabości i tutaj ewentualnie mogłoby się to w cudzysłowie posypać w kierunku właśnie 1,21, 19, 85. Ja myślę, że biorąc pod uwagę Fed, biorąc pod uwagę możliwe manipulacje związane z końcówką miesiąca i z tymi przypływami, ja mimo wszystko odnosiłbym się do tego, o czym mówiliśmy sobie na wykresie dziennym. Góra 21,70, 22,10, dół co kilka pipsów, począwszy od 20,65, 20,45, później w dół do 1,21, 19, nawet 65. Na ten moment tak widzę sytuację na etku. Kolejna para, na którą zwrócimy sobie uwagę, jeśli chodzi o dolara, to oczywiście funt brytyjski. A bardzo podobnie do tego, co na etku, bez fajerwerków od początku tygodnia. Tyle tylko, że w przeciwieństwie do etka byki na kablu znajdują się powyżej poziomu związanych z otwarciem tygodnia, chociaż w dniu wczorajszym mieliśmy próbę zejścia pod ten poziom. Bardzo podobnie jak na etku na godzinowym, to tutaj na dziennym na straży ostatnie miejsce słabości i ewentualnie ten złamany górny swing okolice 38,50 i wyjście górą w okolicach 38,10. O tym żeśmy sobie rozmawiali. Teoretycznie rzecz biorąc, dokończenie biznesu i atak znowu w okolice 1,40 teoretycznie jak najbardziej może mieć miejsce. I tutaj spodziewałbym się podaży. Spodziewałbym się również podaży przy próbie wyjścia i zamknięcia powyżej 39, 35, 39, 45. Są to poziomy, które były testowane w tym tygodniu i bronione przez podaż. W związku z czym z perspektywy wykresu dziennego, jeśli chodzi o funta, okolice 39, 35, 39, 50.
Jako pierwszy poziom podażowy i później ewentualnie dokończenie biznesu w okolicach 1,40. Popyt w dół w kierunku 38,30, 38,10 na ten moment to jest rozpiętość tej świecy, czy rozpiętość z dnia 19 kwietnia, czyli dosłownie kilkanaście dni temu. Zobaczmy szybko, co słychać z perspektywy wykresu intraday na funcie, również bardzo wąsko. I ja tutaj myślę, że zmienność, którą widzieliśmy w poprzedni czwartek, jeśli się nie mylę, tak? Środa, wtorek, poniedziałek, piątek, zeszły czwartek, czyli top tej konsolidacji, czyli wspomniane przeze mnie 39,50 to, gdzie rynek miał problemy jako intradayowa podaż i oczywiście dolne rejony jako intradayowy popyt. To jest 120 pipsów, czyli wyjście górą oznaczałoby 40-60 nawet, czyli zdecydowana próba poszukiwania stop lossów teoretycznie mogłaby mieć miejsce, jeśli chodzi o funta. W dół złamanie 38,30 otwierałoby drogę w kierunku 37,10, 36,80. Ponownie znamy te poziomy, bo wielokrotnie żeśmy je omawiali. Czyli zarówno jedna, jak i druga strona rynku zna swoje poziomy, i myślę, że kwestia uzbrojenia się w cierpliwość. Kolejna para to Australijczyk w notowaniu z dolarem. To, o czym wspominałem, kwestie związane ze słabszymi danymi, jeśli chodzi o inflację, i próbujemy atakować poziomy związane z otwarciem tygodnia póki co dolnym cieniem. Natomiast prawda jest taka, że tutaj kwestie, jeśli chodzi o podaż, to są kwestie w okolicach 78, 78,25. Z perspektywy ewentualnego popytu na ten moment ostatnie miejsce słabości, które było bronione w zeszłym tygodniu, mam na myśli poziomy zbliżone do 77, czyli taki dość wąski range na ten moment 100 pipsowy. Jeśli będziemy łamali w dół, to czekałbym na retest 50% tego range'u, czyli okolice 77, 40, 50 i z tego miejsca targetowałbym 76, czyli te stopy tutaj poniżej. Jeśli wychodzilibyśmy górą powyżej 78, również czekałbym na retest 50% i targetował 150 pipsów, czyli 79 w kierunku 80, mając na uwadze możliwe dokończenie biznesu z dziennego, idealnie wpisujące się w ten możliwy scenariusz, jeśli chodzi o Australijczyka notowanego z dolarem. Na koniec dolar z jenem po Bank of Japan przed FOMC. Jeśli pamiętacie, na szybko 109, 109,20 to jest strefa propodażowa aż w kierunku 110,20, czyli generalnie szerokie 100 pipsów z dziennego. To jest to miejsce, z którego spadaliśmy pod dość istotne wsparcie 108,40. Tu mamy taki dzień, w którym następowało przełamywanie i on jest testowany na chwilę obecną, okolice 108,80, 109. Bardzo jestem ciekaw, jak będziemy wyglądali na koniec dnia, bo jeśli pójdziemy górą, zaatakujemy tą podaż i cofnięcie będzie miało niewielki zakres, możemy zobaczyć ewentualną kontynuację do góry i próbę ataku ponownie na okolice 111. Wygląda to z perspektywy dolara z jenem, z perspektywy byków bardzo ciekawie, zwłaszcza to wczorajszy powrót powyżej 108,40. Warto na to zwrócić uwagę, bo to jest pierwsze propopytowe miejsce między 108,40 a 108. Jeśli chodzi o podaż 109,20 do 110,20 z dziennego, tak to wygląda. Nie dajcie się złapać w pułapkę w ciągu całego dnia. Przypominam, przepływy kapitałowe na koniec miesiąca, później Fed i konferencja prasowa Powella. Również przypominam prawdziwą reakcję. Mamy szansę zobaczyć 12 do 24 godzin po tym wydarzeniu. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.